Długo odkładałam założenie tego kanału, bo się bałam. Bałam się opinii innych, bałam się hejtu, bałam się tego, że jestem niewystarczająco dobra. Dzisiaj chcę powiedzieć, dlaczego mimo strachu kliknęłam nagrywaj. Cześć, witam Cię ponownie na moim kanale. Dzisiaj opowiem o tym, co skłoniło mnie do rozpoczęcia mojej przygody na YouTube, mimo strachu przed opinią innych, hejtu i tego, że jestem niewystarczająco dobra. Opowiem Ci, jak zaczęła się moja droga i dlaczego zdecydowałam się pójść właśnie w stronę YouTube'a. Moje marzenie o nagrywaniu na YouTube pojawiło się w mojej głowie już bardzo dawno temu i również kilka lat temu zdecydowałam się na nagranie pierwszego filmu, którego niestety nigdy nie opublikowałam. Wtedy moim pomysłem było nagrywanie jogi i pilatesu. Jestem instruktorką zarówno jogi, jak i pilatesu. Jest to również moja ogromna miłość, więc pomyślałam, że będzie to fajna rzecz, żeby się tym dzielić, moimi praktykami jogi, jak również ćwiczeniami pilates. Nagrałam kilkanaście filmów z moimi ćwiczeniami, z moją praktyką jogi w pięknych miejscach w plenerze. Jednak niestety nigdy tych filmów nie opublikowałam, czego żałuję, natomiast ym, myślę, że był ku temu jakiś powód, że właśnie wtedy tego nie zrobiłam. Być może wtedy nie był jeszcze mój czas. Teraz zdecydowałam się zrobić ten pierwszy krok i powiem Ci szczerze, że bardzo się tego bałam. Bałam się właśnie opinii innych, bałam się hejtu, bałam się tego, że jest mnóstwo innych osób, które już tworzą treści na YouTube i pewnie są ode mnie lepsi, bardziej profesjonalni, mają lepszy sprzęt, więcej doświadczenia. A ja ciągle myślałam, że nie mam ku temu idealnych warunków, nie mam wystarczająco, może wystarczająco czasu, może nie mieszkam w wystarczająco pięknym miejscu, może moje życie nie jest na tyle ciekawe, żeby się nim dzielić z tobą właśnie w tej przestrzeni. I to wszystko powstrzymywało mnie przed tym, żeby opublikować swój pierwszy film, żeby zacząć dzielić się z tobą moim życiem, moimi doświadczeniami. Tak jak wtedy po nagraniu pierwszych filmów praktyki jogi i pilatesu nie zdecydowałam się ich opublikować. Myślę, że wtedy również kierował mną strach przed tym, że może te filmy się nie spodobają, może niewystarczająco dobrze poprowadziłam tą praktykę, może nie będę zrozumiana i mnóstwo innych rzeczy, które wtedy kłębiły się w głowie i powstrzymały mnie właśnie przed tym, żeby kliknąć opublikuj. Teraz już po piątym roku, kiedy pracuję na etacie, coś we mnie pękło. Pojawił się ten głos w głowie, że muszę zrobić ten pierwszy krok, że muszę pójść w kierunku swoich marzeń, że nie mogę dłużej tego odkładać, bo każdy mój dzień będzie wyglądał tak, jak te, które przeżyłam do tej pory i nic się nie zmieni. Jeżeli ja nic nie zmienię, to nikt za mnie tego nie zrobi. W pewnym momencie zaczęłam się bardziej bać tego żalu niż hejtu, który może mnie spotkać. Że nie, nie chcę już odkładać życia na później. Chcę żyć odważniej, chcę zrobić ten pierwszy krok, bo tak naprawdę to wszystko jest w naszych głowach. To wszystko jest w mojej głowie. Ten, ten strach przed opinią innych. Oczywiście nie każdemu spodobają się moje treści, tak jak i mnie nie podobają się wszystkie treści, które napotykam w internecie. I to jest w porządku. Każdy znajduje swojego odbiorcę i każdy w jakiś sposób z kimś rezonuje. I tego nie można się bać. Po prostu trzeba, trzeba spróbować i w, te, w pewnym momencie znajdzie się ta grupa odbiorców, którzy mówią tym samym językiem co ja, którzy może mają podobne doświadczenia, może podobny sposób myślenia i wierzę, że pewnego dnia właśnie na, na tych odbiorców trafię. W pewnym momencie dotarło do mnie, że bardziej będę żałowała tego, że nie spróbowałam, niż tego, że ktoś mnie ocenił, że wystawił negatywną opinię, że powiedział może coś przykrego. Czuję, że zdecydowanie bardziej żałowałabym tego, że nigdy nie zrobiłam tego pierwszego kroku, że nawet nie spróbowałam i nie zobaczyłam, co czeka mnie po drugiej stronie. YouTube od zawsze był moim marzeniem. Zawsze marzyło mi się o tworzeniu społeczności, ludzi, którzy się wspierają, którzy mają podobne pasje, zainteresowania, którzy myślą w podobny sposób, którzy dążą do zmiany, ale przede wszystkim siebie, swojego życia, a tym samym do polepszenia życia innych. Zawsze marzyło mi się, żeby znaleźć taką grupę ludzi wokół siebie, żeby mieć taką grupę ludzi wokół siebie. I to tak wbrew pozorom jest bardzo trudne. Byłam już w wielu środowiskach, i w pracy, i w szkole, i poza, yy, i poza nimi. I niestety nie trafiłam na wielu ludzi, którzy myślą w podobny sposób, którzy mają podobne marzenia, podobne cele, którzy kochają podróże tak jak ja, kochają zdrowy styl życia, przyrodę, naturę. Niestety wielu takich ludzi nie spotkałam na swojej drodze. I zawsze marzyło mi się, że właśnie na YouTubie dotrę, dotrę do takich odbiorców, spotkam takich ludzi, z którymi będę mogła stworzyć wspaniałą społeczność, motywując się nawzajem, inspirując, idąc do przodu przez życie. Na tym kanale chciałabym inspirować ludzi właśnie do podróży, co jest moją największą pasją w życiu. Chciałabym o nich mówić, chciałabym pokazywać, jak ja to robię, jak ja te podróże organizuję razem z mężem, jak one wyglądają, Jak potrafimy to zrobić mimo może nie, niedużego budżetu, nie dysponując zbyt dużą ilością wolnego czasu, jak potrafimy mimo wszystko podążać za tymi marzeniami. Chcę pokazywać moje prawdziwe życie, nie perfekcję, bo perfekcji jest mnóstwo naokoło. Codziennie na Instagramie widzę perfekcyjnych ludzi, perfekcyjne życie, perfekcyjne domy, perfekcyjne prace, ale jak wielu z nas tego nie ma. Jak wielu z nas ma zwykłe życie, codzienne obowiązki, pracę, dom i oglądając taki content może wielu ludzi popada w depresję, smutek, może myślą, że wszyscy mają idealne życie poza nimi. A prawda jest taka, że trzeba patrzeć tylko na siebie, trzeba dążyć do poprawy swojego życia i nie porównywać się z innymi. I to właśnie na tym kanale chciałabym tworzyć. Chciałabym pokazywać, chcę pokazywać moje prawdziwe życie, co ja robię, jak planuję swój czas w pracy na etacie, jak planuję podróże, które również nie są idealne, ale są przecudne, piękne i nasze, moje i mojego męża. Pragnę Cię zainspirować do tego, żebyś spojrzał na swoje życie i zobaczył, że w jakiś sposób ono jest idealne, ale również możesz je poprawić, jeżeli czujesz, że czegoś Ci w nim brakuje i że stać Cię na wszystko, co narodzi się w Twojej głowie. Pragnę również dokumentować moją drogę wyjścia z etatu, co zamierzam robić krok po kroku, żeby uwolnić się z pracy w korporacji. Właśnie YouTube jest jednym z tych, z tych kroków. Chcę łączyć się z Tobą, ale również myślę o tym, żeby moja pasja do podróży umożliwiła mi w jakiś sposób uwolnienie się z tego etatu, tworząc treści dla firm, promując pewne miejsca, ale w taki mój własny sposób, z tym, co ja faktycznie czuję i co chciałabym polecać innym. Chcę również zostawić jakiś ślad, wspomnienie i myślę, że te filmy będą cudowną pamiątką dla mnie w przyszłości, żeby zobaczyć tą swoją drogę krok po kroku, jak szłam nią od początku, kiedy narodziła się we mnie ta myśl, to pragnienie, żeby uwolnić się z etatu i inspirować do tego innych. Chcę pokazywać prawdziwe życie, nie idealne, ale szczere. Chcę inspirować ludzi do odwagi i podróży i życiu na własnych zasadach. To jest mój główny cel. To jest to moje marzenie. I to właśnie realizuję. Jeśli ty odkładasz coś ze strachu, to pamiętaj, odwaga to nie brak strachu. Odwaga to działanie mimo tego. Jeżeli ty też coś odkładasz ze strachu, to pamiętaj, że odwaga to nie brak strachu. Odwaga to działanie pomimo strachu. Nie musisz być gotowy. Wystarczy, że zaczniesz.
Ja nie jestem gotowa, nie byłam i w tym momencie też nie jestem, ale zaczęłam. Robię ten pierwszy krok. To wszystko nie jest idealne. Moje filmy są pierwsze, ale jestem każdego dnia dumna z tego, że włączam kamerę, mówię do ciebie, trzymam ten mikrofon i nagrywam. Bo z każdym dniem jest mi coraz łatwiej. Z każdym dniem jestem o krok do przodu, bliżej swoich marzeń. I ty też możesz to zrobić. Pamiętaj, że odwaga to działanie pomimo strachu. Ja nie czekam już, aż przestanę się bać. Działam mimo strachu. Jeżeli też boisz się zacząć coś swojego, zostaw mi proszę komentarz. Chętnie poczytam Twoją historię. A jeśli chcesz iść ze mną tą drogą, zasubskrybuj mój kanał i do zobaczenia w kolejnych filmach.